Wracając do pułkownika Rómmla, skąd utkwił mi w pamięci tak dobrze? Przychodził co niedzielę do stryjostwa mojego na obiady w niedzielę. I opowiadał o czasach sprzed rewolucji, gdzie się przyjaźnił z moim dziadkiem, ojcem Sergiusza, Piotrem Lohmanem, Rosjaninem, który służył w Preobrażeńskim Gwardyjskim Pułku Kawalerii w Petersburgu, a paradoks, Rómmel służył w pułku piechoty, ale w tym pułku kawaleryjskim w koszarach zaczynał jeździć konno bardzo intensywnie i no, wiadomymi skutkami, gdzie jego nauczycielem był James Phillips, taki teoretyk, trener, koniarz, no, wielka postać, jeśli chodzi o początki jeździectwa sportowego w tym czasie. I chciałbym też jeszcze napomknąć o jeźdźcach, którzy w tym czasie byli pod jego kuratelą w tym Sopocie w klubie, prawda? A mianowicie pułkownik Rotmistrz Łukaszewicz, porucznik Staś Zieliński z żoną Ewą, Kazimierz Haller z żoną Krystyną, a następne pokolenie, czyli już juniorów, czyli moje, tylko troszeczkę ode mnie starsi, no to była Dorota Suchorzewska, Wojtek Wiatrowski, no i wschodząca gwiazda, najwybitniejszy z nich wszystkich, to był Bogdan Kadłubowski świętej pamięci. Rómmla, co jeszcze pamiętam, że wspaniale malował konie i masę było jego obrazów w stajni porozwieszanych, co zresztą jego syn, też Karol, też koniarz, kontynuował, malował konie, Karolek. Zginął w wypadku samochodowym w latach 90., wracając z Moskwy, bo budował parkury WKK włoskie. Rómmel był bratem, pułkownik Rómmel był bratem Juliusza, obrońcy późniejszego generała Warszawy. I to by było na tyle, żeby nie było za długo. Pozdrawiam.